Więc w, w obrębie murów są gospodarstwa? Chodujemy tu też do Z daleka wyglądało to jak jedna wielka forteca. Ale z bliska widać, że to prawdziwe miasto. Książę, czy na Galbra Galbraith... Nie mam miejsc poświęconych anonimizmowi? Prawie w ogóle nie ma tu anonimistów. Mimo to spożywanie potworów jest źle bez względu na wierzenia. Więc tutaj ci ludzie też są niechętni jedzeniu potworów. To nie będzie problem. Rycerze rozgłoszą wieści. Większość przyjrzaży Galbraith jadła już mięso potworów. Choć wielu marzy we wspomnienia nieprzyjemnych doświadczeń, niektórzy mogą być początkowo oporni. Wielu jeszcze nie spotkałam. Jest tu masa potworów, które przerażają nawet księcia. Nie mogę się doczekać, by ich spróbować. Zobaczmy, Możesz sprawdzić swoje rzeczy? Oczywiście. Ktoś patrzy? Ten smog lati się na mnie? nie. Chyba jednak nie.

Ale to ten nie pyszny, królewski może. Dobrze. Smok księcia jest takim samym żarłokiem jak on. Nasz pyszny, królewski mądry... Witaj, Murphy. To mój zamek. To. Bakty do utylizacji, resztek kiedzenia. To nierybne potwory jak za nasy, ale ciekawe, czy są smaczne. Powierzchnia wody jest czerwona. O Nie, ma taki kolor tylko wokół mnie. Jak mogłam? Nie ufiłam pożądnie głosu. Wstałka musiała się kolizować, gdybyśmy żyliśmy za pięć przyspieszenia. Nie mogę uwierzyć, że tak chodziłam. Przecież to... Pozwólcie, że przedstawię. Miło mi was poznać. Jestem Melfiero Marchalright. To kara za Nie, Nie, Melfiero. Ale co mam zrobić? Nie naprawię no tego przeczesując włosy palcami. Przepraszam, książę. Co się stało?

Duszone są pyszne. Mieliśmy je w Marthal Ride, ale nigdy nie jadłam. Są przydatne jako awaryjne źródło pożywienia. Chcesz spróbować? Poproszę. Nie, to nie to. Właściwie to chciałam porozmawiać o czymś innym chciałabym się doprowadzić do porządku, zanim wszystkich poznam. Nie chciałabym wyjść na nią przejmą. Czy mogłabym skorzystać z miejsca, gdzie można się przebrać? Książe? Wybacz mi, Merwie. To nie twoja wina, książę. Jestem tak kafikniktowny mimo co kazań Paosa. Mamy sytuację awaryjną. Co się stało? To nic takiego. Wezwij natychmiast oddział Blanca. Oddział Blanche? Lilian, Sabrina albo Kogo powie. Tylko szybko. Meldzie, przepraszam, że nie byłem bardziej gościnny. Ale tak nie jest. Właściwie nie mamy tu żadnych pokojówek. Od dawna są tu sami mężczyźni. To znaczy, że nie ma tu też żony poprzedniego księcia? Nie wierzę, że przeoczyłam coś tak podstawowego. Powinnam była zapytać o to zamiast o potwory. <śmiech> Emery, <śmiech> naprawdę <śmiech> przepraszam. Przysięgam, że nie chciałem cię obrazić. po prostu to, się to przez ostatnie 4 <laughs> Nie powinnam się śmiać. Nie. <laughs> <laughs> Te kobiety to oddział Blanche, o którym wspominałem Słowo Mefiel jest tak samo ważne jak moje Pamiętajcie o tym Tak jest Nazywam się Blanche Lusable Miło mi cię poznać, księżniczko Księżniczko Co za niespodzianka ta atrakcyjna kobieta jest rycerzem. Całkiem źle, kapitan. Uzgodniłyśmy, że będziemy zwracać się do Lady Melfiary Berkani, ale czy nazywanie tak młodej i pięknej panienki panią nie brzmi staroświecko? Zgadzam się z kapitan. Księżniczka brzmi o wiele lepiej. Proszę, mówcie mi Melfiera. Mam nadzieję, że objaśnicie mi zwyczaje i zasady tego miejsca. Przyjęłam, księżniczko Melfiero. Jestem wicekapitan Natalie Charles. Jestem Lilian, córka barona Juna Centiela. Możesz pytać o wszystko, księżniczko. Miło mi was poznać. Blanche. Melvira właśnie odbyła swój pierwszy błąd. Najpierw pomóżcie jej dojść do siebie. Przyjęłam, wasza ekscelencjo. Książę. Kiedy zostanę przedstawiona reszcie? Cóż, może kolacja będzie dobrą porą. Dobrze, w takim razie za przeproszeniem. Oczywiście, później przyślę do ciebie chaosa. Książe, ludzie patrzą. Nie wstydź się tak. Mój pokój jest to szablok. Gdyby coś było nie tak, wpadaj w każdej chwili. Idziemy, Lady Martiero. Tak. Dobrze, że nie ma tu chaosu. Jesteś kolejnym z jego agentów. Postarze się chaosowi. Nie rób tego, Lulan, Dam ci słodycze, ok? Książę czerpie radość z moich reakcji. Jaki uroczy pokój. Coś nie tak? Cóż. Kapitan Blanche, mam brudne buty. Pobrudzę te tę puszystą wykładzinę. Rozumiem. W takim razie, za przeproszeniem. Co? Dziękuję. To drobiazg. Jesteś lekka jak kociak, księżniczko Czy ja Nawet jeśli to sen, moje serce tego nie wytrzyma A teraz poproszę podać tu stopy, księżniczko Nie trzeba, sama zdejmę buty No naprawdę, tak to właśnie jest z tymi atrakcyjnymi ludźmi Księżniczko, masz jakieś ulubione słodycze? No więc. Doceniam troskę. Ale nie chcę zajmować wam cennego czasu. Dalej poradzę sobie sama. Nie możemy na to pozwolić. Oddział Blanche otrzymał przywilej bycia twoją prywatną strażą. Jesteśmy twoim mieczem i tarczą. Proszę, tak właśnie na traktuj. W imię naszego rycerskiego honoru. Ale pięknie. Ta pieczęć... Jesteście rycerzami wybranymi przez księcia. Już toczymy was godnymi mojego zaufania. Ale wciąż nic o was nie wiem. A wy nie znacie prawdziwej mnie. Nie wolno oddawać miecza, który jest sercem rycerza, komuś, kogo się nie zna. Zwracam to. Znacie plusy. Złożyłam księciu obietnicę. W drodze tutaj zrozumiałam, co muszę zrobić w i. Więc kapitan Blanka jeszcze nie. Dopóki nie zaakceptujecie mnie jako swojej pani, i nie uznacie za godną ofiarowania mi swego ostrza. tego, że Rozumiem, Lady Melviero. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by stać się rycerzami godnymi ciebie. Dziękuję, kapitan Blanche. Hej, kapitan Blanche, czy ten miecz nie został wykuty przez tego samego kowala co miecz księcia?

Chociaż powiedz mi, jak nazywa się kowal. Pozwól mi uczesać twoje włosy, skoro nalegasz. Księżniczko. Obawiam się, że nie podołam temu zadaniu. To wyłącznie moja wina. Nie mam nic na swoją obronę, wcale nie. Księżniczko, no więc. Czy mogłabyś napuszyć mi włosy? Napuszyć? Księciu chyba podobają się moje włosy, kiedy są puszyste. Niesłychane. Jego Ekscelencja tak powiedział. Rozumiem. To misja najwyższej wagi. Misja najwyższej wagi. Ważne zadanie, które trzeba doprowadzić do końca. Po rozczesaniu włosów z olejkiem zapachowym. Przepraszam, że proszę rycerza o zrobienie czegoś takiego. Proszę się nie martwić. Czesałam włosy mojej córki, gdy była mała. Rozumiem. Doprawdy. Córki, kapitan Lance jest mężatką. U? Więc masz dziecko? Tak, dwoje: córkę i syna, dwójkę. Córka wdała się we mnie i mówi, że chce zostać rycerzem. Jej ojciec odchodzi od zmysłów. Myślę, że kobiety rycerze są wspaniałe. Oczywiście jestem dumna z bycia rycerzem i Jednocześnie wiem, jak trudno jest służyć tutaj jako rycerz. A mimo to wciąż pragniesz nosić ostrze, księżniczko. Tak, potrzebuję go do oprawiania potworów. Masz na myśli, do jedzenia. Naturalnie, do jedzenia. Moja relacja z księciem zaczęła się właśnie od tego, że był zainteresowany ich spróbowaniem. Natalie, spakowałam narzędzia pracy do bagażu. Są już odpieczętowane, więc mogłabyś ich poszukać? Oczywiście. Oredy. Te z pewnością wiele przeszły. To ostrze starło się do rozmiaru mniejszego niż oryginalny, prawda? Używam go do rąbania kości i mięsa. Przepraszam. Księżniczko, naprawdę jest potwory? Głupie to niegrzeczne tak pytać. Nie szkodzi. Rozumiem twoją ciekawość co do mojego jedzenia potworów. Prawdę mówiąc. I tak właśnie zaczęłam jeść potwory. Niesamowite. A więc tak to wygląda. Nikt nie pozwalał mi jeść, bo mówili, że staną się straszne rzeczy. Mówią, że dla mnie jeszcze za wcześnie i zawsze zostaje na warcie. Daj spokój, Lilian. Za pozwoleniem księcia mogłabym podać ci królewskiego modla Izanasa. Księżniczko, potwory naprawdę są tak pyszne. Najmocniej przepraszam. Lilian, możesz odejść. O ale. Lilian. Przepraszam. Poczekaj, Lilian. Ile masz lat? W tym roku skończyłam 15 Czy w Galbraith uznają cię za dorosłą w tym wieku? Nie, dopiero w wieku 17 lat. Ale pasowano Ale mnie na rycerza. To czyni niepełnoprawną i dorosłą? Jest w trudnym wieku. Ale wiem dokładnie, przez co przechodzi. Lilia, tak? Chciałabyś spróbować mięsa potwora ze mną, żeby zobaczyć, jakie jest pyszne. Kapitan Blanche i Natalie, chciałybyście do nas dołączyć? Jest jakiś potwór, którego chciałybyście spróbować? To może być bestia, ryba albo roślina. Robarki też są nietypowe, ale dobra. Co by tu zjeść? Przepraszam, księżniczka, Śmiało, Chciałabym spróbować owoców z Dramuda. Dramuda? Książę mówił, że są kwaśne, ale kapitan Mulan twierdził, są bardzo sycące, słodkie i soczyste. Nigdy wcześniej nie jadłem tak pysznego Właśnie tak, ale potem kapitan Mulan dostał bólu, i gorączki. Mówił, że to było lepsze nawet od luksusowego nektaru. Sycące, słodkie i soczyste? Lepsze od luksusowego nektaru? Nigdy wcześniej nie widziałam z Gdy to usłyszałam, ja też. Też chciałabym spróbować. Chcę go zjeść? Zjedzmy. Chodźmy, księżyczko. 好きでも別にいいでしょうガイヤはとやかく言いたがるもの誰かを困らすこともないから気の向くままに思うがままに 「とは限らないやりたいことに向き合うことでいつか景しは変わる」「ねえじないでと